Dobra.
Witam, nazywam się Katarzyna Auli-Barszczewska i przed chwilą byłam tutaj razem z Anią, która jest obok mnie i opowiadała o swoim porodzie, bo jestem dulą, asystuję przy porodzie kobietom, które mnie zaproszą i przygotowuję według własnego programu, który nazwałam Sztuka Świadomych Narodzin. Prowadzę takie indywidualne sesje, kręgi mam i moją taką wielką inspiracją jest metoda Birthing to Being. Ale myślę sobie, że to, co się ważnego wydarzyło, co zaprowadziło mnie do tego miejsca, w którym jestem, są moje własne doświadczenia jako mamy, kobiety. Urodziłam 3 córki, w tym jedną w domu lotosowo. I było to takie niezwykłe dla mnie doświadczenie, tyle musiałam w sobie przepracować jakichś przekonań na temat swojego ciała, zaufania do tego ciała i wiele innych rzeczy, że poczułam mocno po porodzie taką wielką satysfakcję i chęć dzielenia się tym z innymi kobietami. To mnie zaprowadziło do tego, żeby właśnie robić to, co robię. Zostałam zaproszona przez położną do pracy właśnie w asystowaniu i kiedy pierwszy raz byłam przy porodzie, mocno poczułam, że to jest właśnie moje miejsce na ziemi, taka właśnie wspierająca obecność. I w tym samym czasie zetknęłam się z metodą Birthing to Being, stworzoną do tego, żeby przygotowywać kobiety do naturalnego porodu. Jest taki piękny film Narodziny, jakie znamy, które być może jest znany tutaj naszym słuchaczom. I ten film bardzo mnie zainspirował. Kiedy go obejrzałam po raz pierwszy, był to dla mnie taki niezwykły szok, że można w ten sposób mówić, pokazywać i przeżywać poród. I to potwierdzało to, co ja gdzieś przeżyłam i to bardzo rezonowało ze mną, czułam, że to jest prawdziwe. Więc z wielką radością dowiedziałam się, że przyjeżdża Elena Tonetti do Polski. Ona miała warsztaty w naszym domu w Czereśniowym Polu. I czułam, że po prostu wszystko, co we mnie jest takie żywe, prawdziwe i takie moje osobiste, jest również ważne dla innych, którzy zwrócili uwagę na to, w jaki sposób się rodzimy. I co było takie ważne, że doświadczenie narodzin naturalne okazuje się, że jest też badane przez naukę, przez cały dział psychologii prenatalnej, która po prostu od wielu lat bada różne zagadnienia i kluczowym takim zagadnieniem jest to, że my jako istoty pojawiające się w łonie czujemy i wręcz zapamiętujemy różne wydarzenia i że ten pierwszy okres tego naszego doświadczania życia w łonie mamy, narodziny i później bardzo głęboko zapada w naszej podświadomej pamięci. I potem właśnie przy porodzie często ta pamięć się wzbudza. Jeżeli były jakieś trudności, to mogą być to po prostu przeszkody w porodzie. Więc ja poczułam mocno, że bardzo chcę się tym zająć. Chcę jakoś wspierać kobiety, które czują ten swój głos i chcą sobie dać taką przestrzeń do takiego własnego porodu, własnej drogi, odkrywania swojego macierzyństwa, żeby wspierać, bo poczułam, że to, co jest najważniejsze, to właśnie bycie, takie życzliwe bycie <laughs> dla innej osoby. Sama tego doświadczyłam, też otworzyłam się na pomoc innych kobiet i tak poczułam, że to jest dla mnie bardzo, bardzo istotne, żeby właśnie się tym dzielić z innymi. Także teraz właśnie dzisiaj na przykład jest pierwszy dzień mojego warsztatu Birthing to Being u nas w Czereśniowym Polu. I na tym warsztacie są dwie dorosłe osoby, jedna położna, inna osoba w takim już dojrzałym wieku. I też właśnie to pokazuje, że niezależnie od tego, czy w jakim jesteśmy wieku, czy oczekujemy na dziecko, ta nasza pamięć się dopomina i często możemy ją nosić bardzo długo. A myślę, że kobiety w ciąży właśnie są szczególnie błogosławione w takiej możliwości transformowania, że to przychodzi po prostu bardzo łatwo, bo kobieta w tym stanie jest jakby ukierunkowana na to, żeby poznać swoje ciało. Jeżeli tego nie zrobi, no to bardzo często się to kończy różnymi komplikacjami. Więc to tak pokrótce to jest właśnie to, czym chciałam się tutaj podzielić. Bardzo jestem wdzięczna Ani i wszystkim kobietom, które mnie zaprosiły do swojej przestrzeni, że mogłam jej służyć. <laughs> Także Aniu, jeszcze tutaj Cię pokażę.
<laughs> Ja dziękuję, Kasiu.
Tak, tak. I dla mnie takim po prostu wielkim wzruszeniem była ta książka, którą Ania mi pokazała, nie wiem, miesiąc po porodzie, 2 miesiące.
Może dwa.
2 miesiące, gdzie właśnie tak pięknie, w taki żywy sposób opisała swoje wrażenia, takie intymne, ale to jest po prostu czysta poezja. I mam wrażenie, że właśnie kobieta, która się otworzy na siebie, po prostu zyskuje taką swoją pełnię, swoje piękno i po prostu może się temu przyjrzeć i wręcz może to wykorzystać w dobrym, dobrym życiu, w takiej właśnie otwierać się na swoją wrażliwość. Więc dla mnie to jest ogromny dar, że mogę podziwiać każdą kobietę. Każda wnosi jakąś niezwykłą, niepowtarzalną wrażliwość, więc jest to taka po prostu dla mnie no, mistyka w akcji. I to na tyle, może pojawią się jakieś pytania i ja bardzo chętnie na nie odpowiem. Będę w najbliższym czasie robiła intensywny trening dla dul, więc wszyscy, którzy chcieliby właśnie przyjrzeć się, przeżyć ten proces ponownych narodzin, zapraszam do Czereśniowego Pola w czerwcu. I dziękuję bardzo za uwagę.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo za podzielenie się. Na pewno zainspirowałaś nas, Kasiu. <laughs> I jeszcze dzisiaj się spotykamy o 21:30 czasu polskiego, a będziemy rozmawiać o VBAC, o porodzie naturalnym po cesarce. Też ja opowiem swoją historię porodu i Magdalena Hul, dula, udzieli nam informację taką praktyczną, jeżeli chodzi o poród naturalny po cięciu cesarskim. Dziękujemy Wam bardzo, Kasiu i Aniu, za tak wspaniałą atmosferę i za to, że tak jakby byłyście razem i też jakby z nami i mogliśmy wziąć udział i podsłuchać, o czym tam sobie gadacie. <laughs>
Chciałam się spytać, Wiola, czy trochę rozjaśnił się temat Birthing to Being, czy czujesz, że czegoś się dowiedziałaś? Bo ja mogę dużo o tym opowiedzieć, ale nie chciałam też tak mówić jakby zbyt dużych szczegółów.
No właśnie.
Jeszcze dla mnie to zrozumiałe, ale na pewno jest to jakby jest to możliwość i zachęta, <laughs> żeby więcej się o tym dowiedzieć.
Halo. Okej. Także dzięki.
Dlatego mam nadzieję, że kiedyś trafimy na twoje warsztaty i usłyszymy i dowiemy się więcej, tak? Bo to jest jednak praca nad sobą, tak? Z sobą.
Tak
Tego potrzebuje pewnie i kobiety, i mężczyźni.
i też miałam ostatnio warsztaty uzdrawiania swojego doświadczenia porodowego, bo właśnie się okazało, że kobiety niektóre bardzo przeżywają poród, który nie był taki zgodny z ich oczekiwaniami i po prostu ta metoda też służy temu, żeby uzdrawiać takie doświadczenia i naprawdę byłam zaskoczona, w jaki sposób można puścić te napięcia, te wspomnienia i wrócić do swojej siły i odkryć siebie na nowo, bo też ten czas po porodzie jest takim czasem odkrywania tego, kim jest kobieta.
No dzisiaj,
Także dziękuję bardzo i zapraszam jeszcze raz na warsztaty i spotkania. Do zobaczenia.
a ja wszystkich zapraszam jeszcze dzisiaj. Zapraszam jeszcze wszystkich o 21:30 dzisiaj.
Czemu tutaj?
Do zobaczenia.